Ring. Przygotowuje się pani Dorota Rodziewicz. Pan Ring, bardzo proszę. Czy pan Ring też? Pan Ring też nie jest połączony. W takim razie pani Dorota Rodziewicz, bardzo proszę. Numer 52. Przygotowuje się pani Anna Rykowska. Bardzo proszę.
Tak, mogę zacząć? Czy mnie słychać?
Tak, pani Dorota Rodziewicz, tak? Proszę, proszę bardzo.
Dzień dobry Państwu. Nazywam się Dorota Rodziewicz. Jestem tu, aby wyrazić głośny, dobitny sprzeciw wobec haniebnej próby zmuszania ludzi do przyjmowania kontrowersyjnych preparatów farmaceutycznych. Takim zakamuflowanym przymusem jest właśnie omawiany projekt. Zgłaszam stanowczy sprzeciw w imieniu wszystkich Polaków, którzy z różnych powodów nie chcą poddawać się sanitaryzmowi i eksperymentalnym procedurom medycznym, które same w sobie nie są wolne od zagrożeń, czego dowodem jest wiele badań naukowych. Ukryty przymus, który wprowadza ten projekt, łamie prawa człowieka, jest niezgodny z konstytucją oraz umowami międzynarodowymi, w tym kodeksem norymberskim oraz przepisami RODO. W świecie powszechnego konfliktu interesów lekarzy, naukowców, polityków i firm farmaceutycznych, konfliktu interesów obecnego również w Radzie Medycznej w Ministerstwie Zdrowia, wolność w medycynie i tajemnica lekarska są filarami bezpieczeństwa oraz poszanowania godności i nietykalności, które są naturalnymi prawami człowieka. Przymus i dyskryminacja, do których prowadzi ten projekt, są złem, którego przykłady zapisały się na najciemniejszych kartach historii. Pragnę podkreślić fakt, że ustawodawca, pracodawca, lekarze i producenci preparatów zostali perfidnie zwolnieni z odpowiedzialności za niepożądane odczyny poszczepienne, w tym zgony, które są faktem. Stosowany od prawie 2 lat szantaż propagandowy oparty na manipulacji oraz wprowadzane właśnie zbrodnicze narzędzia prawne łamią prawo do wyrażania wolnej, nieprzymuszonej i świadomej zgody na jakikolwiek zabieg medyczny. W Polsce nie został wprowadzony żaden z konstytucyjnych stanów wyjątkowych. Rozporządzenia ograniczające prawa Polaków są bezprawne. Głos niezależnych ekspertów jest cenzurowany. Segregacja jest logicznie, naukowo, formalnie i zdroworozsądkowo bezpodstawna. Projekt 186 prowadzi do dyskryminacji pracowników, co jest przestępstwem. Jego pomysłodawcy powinni zostać oskarżeni i osądzeni. Dziękuję bardzo.
Proszę.